Za Komorowskiego chcę! No, słuchaj. Wreszcie do komuną!
Proszę odejść z tego zgromadzenia, nie chodź tu.
Teraz trzeba go złapać. Teraz trzeba...
Trzymajcie się, czemu się trzymajcie? Kurde.
Proszę, bo to się wszystko...
Autobus z dziennikarzami rusza. Wszystkich Państwa z prawej i z lewej strony na wysokości autobusu i samochodu
Do przodu ruszamy.
Przejście dla czoła pochodu. Czoło pochodu rusza. Tutaj mamy zwężenie, jest, jest ograniczenie związane z wysepką komunikacyjną. Bardzo proszę, aby wszyscy za banerem bardzo byli ostrożni i uważali. Bardzo proszę, służba porządkowa. Ruszamy do przodu.
Nie, go nie ma.
Proszę o rozszerzenie. Rozszerzamy. Prostujemy w tej chwili baner, już możemy się rozsunąć na prawo. Natomiast wszystkich Państwa, którzy są na wysokości wozu transmisyjnego Telewizji Polskiej, ostrzegamy, tutaj za chwilę będzie przewężenie. Dlatego wszyscy, którzy włączają się w tej chwili w marsz, bardzo proszę o ostrożne przechodzenie.
Do przodu. Proszę Państwa, proszę do przodu, bo to się zrobi za
Tam, gdzie jest ta Na tej wysokości jest zwężenie na drodze.
Szanowni Państwo, jest z nami redaktor naczelny Gazety Polskiej, pan Tomasz Sakiewicz. Bardzo prosimy o parę słów w tym naszym marszu, również w obronie wolnych mediów.
Szanowni Państwo, trzynastego grudnia dwa tysiące siódmego roku odbył się pierwszy marsz, manifestacja w obronie wolnych mediów. Może Państwo nie pamiętają tego wydarzenia, ale pierwszą decyzją znamienną sądów po objęciu rządów przez Donalda Tuska była decyzja o aresztowaniu kierownictwa Gazety Polskiej. Mieliśmy w kajdankach trafić na salę sądową po czterdziestu ośmiu godzinach odsiadki i właśnie w wyniku procesu z T V N-em o, o to, że są powiązani z wojskowymi służbami. Sędzia postanowił aresztować całe kierownictwo i tysięczna, wielotysięczna demonstracja doprowadziła do tego, że nie znaleźliśmy się w więzieniu.
Proszę ruszyć, przepraszam panie redaktorze, proszę ruszyć stoczniowcy, ruszamy do przodu. Robimy tutaj taką strefę zero, bo się robi małe zamieszanie. Stoczniowców proszę do przodu. Czoło pochodu. Okej. Autobus z dziennikarzami rusza, nagłośnienie również.
Dzisiaj sytuacja się znowu powtarza. Dzisiaj nasi młodsi koledzy znowu trafili do więzienia. Czworo dziennikarzy, jedni dwadzieścia cztery godziny, drudzy czterdzieści osiem godzin, przesiedziało jak przestępcy ścigani w trybie przewidzianym dla stadionowych bandytów po to, żeby władza mogła udowodnić, że jej wszystko wolno. To nie był przypadek, że Janek Pawlicki trafił do więzienia. Jego wybrano i wskazano. Wszystko jest nagrane, widzieliśmy. Władzy chodziło o to, żeby pokazać, że pewne media nie mają prawa zabierać głosu, że mogą im zrobić wszystko. Jednocześnie nasze podatki są przeznaczane na przekupywanie dziennikarzy rządowych. Dziesiątki, setki milionów złotych codziennie, co roku są, trafiają na prenumeraty, na reklamy dla kupowanych przez władzę mediów. Sytuacja się powtarza. Dzisiaj Ewa Kopacz sięga do tej samej retoryki.
Czoło pochodu rusza. Zbyszku, rusza.
Dzisiaj Ewa Kopacz sięga do tej samej retoryki, co Jerzy Urban. Dziennikarze trafiają do więzienia, a wybory są fałszowane.
Ruszamy, stoczniowcy, ruszamy.
Taką Polskę zafundowała nam władza Donalda Tuska. Ale to już się kończy. Zobaczcie Państwo, ile nas jest. Dziesiątki tysięcy ludzi przyszło zaprotestować przeciwko łamaniu podstawowych praw człowieka. To nie o to chodzi, kto jest z prawej i kto z lewej strony. Tylko chodzi o to, kto jest przyzwoity i kto czuje się wolnym człowiekiem. My jesteśmy wolnymi ludźmi. My chcemy prawdy i my chcemy wolności. I chcemy uczciwych wyborów. Może warto przypomnieć władzy, po co była Solidarność. Przypomnijmy takie hasło. Wolność słowa! Wolność słowa! Wolność słowa! Wolność słowa! Wolność słowa! Wolność słowa! Wolność słowa!
Dzisiaj Państwo mają wolne media, Gazetę Polską, tygodniki, sieci, Do Rzeczy. Mają Państwo Radio Maryja, Telewizję Trwam i Telewizję Republika i wiele innych mediów. Ale te media są niszczone przy pomocy zarówno działań służb administracji państwowej, jak i biznesu, który potrafi, tak jak w przypadku Rzeczpospolitej, wyrzucić całą redakcję z pracy tylko dlatego, że ujawniła oczywiste fakty. Dzisiaj zagrożenie wisi nad każdym medium, które nie jest przychylne władzy. Musimy walczyć i bronić tych mediów, bo te media to nasz sposób walki o wolność słowa.
Służby prasowe wpuszczają po jednej, dwie kamery. Proszę poczekać, każdy wejdzie.
I jeszcze jedno. W przyszłych wyborach, w przyszłych wyborach nie możemy zapomnieć o tym, że ta władza jest zdolna do fałszowania. My zrobimy wszystko, żeby pokazać nadużycia wyborcze, ale musimy wykazać pełną mobilizację obywatelską. Bo to nie o to chodzi, kto popiera PiS, a kto inną partię. Ale chodzi o to, kto jest przyzwoitym człowiekiem.
Kurde, jeszcze patrzcie go tutaj jest cały czas.
Oni nam ukradli nie tylko partnera. Oni nam kradną naszą wolność. To najcięższa zbrodnia. Oni nam kradną nasze nadzieje. Zabierają młodym ludziom wiarę w jutro. Wyrzucają młodych ludzi na emigrację.
Wolniej tam! Wolniej!
Idziemy, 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 idziemy!
Emigracji
Idziemy, bo cały czas się zaklinacie. Idziemy.
Idziemy, tylko puszczamy tych, co z tyłu wychodzą.
No to, to, to puszczajcie w biegu, a nie zatrzymując się.
wyjeżdżają na granicę szukać chleba. Ale też często odkrywają, że istnieją tam wolne media.
O, teraz jest.
I są kraje, w których dziennikarze nie muszą się obawiać swoich poglądów. Przywróćmy Polskę Polakom, przywróćmy Polskę obywatelom, przywróćmy Polskę Europie, taką, z jakiej będziemy wszyscy dumni. Donald Tusk to nie jest europejski polityk. Ewa Kopacz to nie są europejscy politycy. To są ludzie, którzy wynieśli swoje wzory z czasów P R L u. Oni się zapatrzyli na komunizm i tymi metodami z nami dzisiaj postępują.
O, dobrze, dobrze.
trzynastego grudnia trzeba im przypomnieć to hasło, które
Nareszcie się opędziliście.
Ale idziemy, idziemy tylko wolno.
krzyczeliśmy na demonstracji.
Idziemy tylko wolno.
Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę.
Raz młotem, czerwoną hołotę!
Szanowni Państwo, zbliżamy się powoli do pomnika prezydenta Ronalda Reagana, gdzie w naszym imieniu zostaną złożone kwiaty.
Jest to, żeby sterował się we własnym interesie, a nie w cudzym.
Szanowni Państwo, uczestnicy marszu, którzy dopiero włączają się w ten marsz, jest nas dzisiaj tutaj kilkadziesiąt tysięcy. Czoło pochodu zbliża się do pomnika Ronalda Reagana, dlatego zatrzymamy nasz marsz. Proszę wszystkich, którzy są w tej chwili na wysokości jeszcze pomnika Wincentego Witosa, aby się zatrzymali, aby nie nazbierali, dlatego że delegacja marszu złoży kwiaty pod pomnikiem tego wybitnego prezydenta Stanów Zjednoczonych, który był z nami w tę grudniową noc trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku.
Szanowni Państwo, trzydzieści trzy lata temu w Wigilię Bożego Narodzenia w geście solidarności z Polakami świecę w oknie Pałacu Apostolskiego zapalił Ojciec Święty Jan Paweł drugi. Zaapelował o to także w swym bożonarodzeniowym orędziu do Amerykanów prezydent Ronald Reagan, przy którego pomniku teraz jesteśmy.
Do tyłu i z tyłu.
Mówił wtedy prezydent Reagan: niech płomień milionów świec będzie świadectwem, że światła wolności nie da się zgasić. Złożymy teraz kwiaty pod pomnikiem Ronalda Reagana, wielkiego przywódcy wolności świata, aby oddać hołd temu, który wydał wojnę komunistycznemu imperium zła. Kwiaty w imieniu uczestników naszego marszu złożą parlamentarzyści Anna Fotyga, Małgorzata Gosiewska, Witold Waszczykowski i Czesław Hoc. Cześć i chwała Reaganowi!
O!
Cześć i chwała!
Cześć i chwała Reaganowi! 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 Cześć i chwała Reaganowi!
Szanowni Państwo, czoło pochodu rusza. Proszę Państwa, do tych zbliżających się świąt Bożego Narodzenia wiele polskich rodzin zasiądzie niepełna. Przy tych stołach zabraknie wnuków, wnucząt, które w poszukiwaniu pracy wyjechały za granicę. Zasiądzie do tych stołów wigilijnych bardzo wiele niepełnych rodzin. Proszę Państwa, wysłuchajmy barda młodego pokolenia, Tadka Polkowskiego, który przygotował specjalnie dla tych młodych, dla tych młodych, których dzisiaj nie ma tutaj z nami w Polsce, bo nie było dla nich pracy. Chociaż jeden z królów Europy, prezydentów Europy siedem lat temu obiecał, że już za chwilę będą wracać do nas tutaj młodzi z emigracji. Do dziś nie wrócili. Szanowni Państwo, marsz rusza. Prosimy autobus z dziennikarzami, samochód z nagłośnieniem, czoło pochodu, ruszamy. Bardzo proszę.
To dla Polski za polskimi granicami, dla Polaków, którzy nadal Polakami. Polski w sercu duch zawsze niepokonany. Pamiętajcie, że nigdy nie jesteście tu sami. To dla Polski za polskimi granicami, dla Polaków, którzy nadal Polakami. Polski w sercu duch zawsze niepokonany. Pamiętajcie, że nigdy nie jesteście tu sami.
Agresje, zabory, czy to już nie wystarczy? Powstania, zrywy, wojny, kryzys gospodarczy, komuna, stan wojenny, a nas wciąż ubywa. Wrogowie chcą nas zniszczyć, ale Polska dalej żywa. Niestety tracimy ludzi szlachetnych i mądrych. Uciekały stąd rodziny patriotów w trakcie wojny. Tysiące polskich żołnierzy nie wracało do ojczyzny. Czekał na nich stryczek za walkę dla nas wszystkich. Dorastają na obczyźnie kolejne pokolenia. Polacy jest nas dużo, brak nam zjednoczenia. Jesteśmy wszędzie, na innych kontynentach. Tak to wygląda po dziejowych zakrętach. Życzę wam, bądźcie bogaci, jak jedziecie gdzieś za chlebem. Te pieniądze mogą pomóc przezwyciężyć polską biedę. Zarabiajcie w euro, kupujcie polską ziemię. Pięknych miejsc na świecie wiele, kraj przodków tylko jeden.
To dla Polski za polskimi granicami, dla Polaków, którzy nadal Polakami. Polski w sercu duch zawsze niepokonany. Pamiętajcie, że Nigdy nie jesteście tu sami. To dla Polski za polskimi granicami. Dla Polaków, którzy nadal Polakami. Polski w sercu duch zawsze niepokonany. Pamiętajcie, że nigdy nie jesteście tu sami. Moi bracia emigranci z naszej pięknej polskiej ziemi, pamiętajcie, że nikt nigdy nie zabierze wam korzeni. Tęsknieni za granicą tak już ładnych parę lat. Polska siła w waszych sercach, niech się zawsze trzyma brat. Polski filmy, rap jest z wami, polski filmy, rap jest dla was. Niezależnie gdzie jesteście, będziemy tu z wami nadal. Zostawcie ten dylemat, że nie mieszkacie w ojczyźnie, bo nadal ludziom zwykłym się nie za dobrze żyje. Nie dziwi, że ktoś szuka szansy poza naszym krajem. Kiedyś może się coś zmieni, wtedy powrócisz na stałe. Tymczasem dumny bądź i reprezentuj kraj godnie, by za granicą wiedzieli, że duch wielki w polskim kotle. Rodzina Polski leci w moim rapie teraz dla was. Jesteście Polakami, nie możecie się poddawać. Atrybut Polaków, niepokonany duch. Do zobaczenia wkrótce, bywaj bracie zdrów. To dla Polski za polskimi granicami. Dla Polaków, którzy nadal Polakami. Polski w sercu duch zawsze niepokonany. Pamiętajcie, że nigdy nie jesteście tu sami. To dla Polski za polskimi granicami. Dla Polaków, którzy nadal Polakami. Polski w sercu duch zawsze niepokonany. Pamiętajcie, że nigdy nie jesteście tu sami.
Szanowni Państwo, ten marsz jest również marszem sprzeciwu wobec fałszowania wyborów. Wyrwano Polakom kartę do głosowania z ręki. Nie ma na to zgody. Nie ma zgody na to, aby naród w świętym akcie w wyborach, aby naród w środku Europy przez rządzących był informowany, że nie stać nas na to, aby była porządna, przeźroczysta, plastikowa urna. Dosyć tego dziadowania! Dosyć takich sytuacji, gdzie głosy Polaków wrzucane są do śmietników zamienionych na urny wyborcze. Nie ma zgody na iksowania i fałszowania! Nie ma zgody na iksowania i fałszowania! Nie ma naszej zgody na iksowanie i fałszowanie! Nie damy sobie wyrwać karty wyborczej z naszej ręki! Szanowni Państwo, idziemy w marszu, marszu pokojowym, marszu obywatelskim na znak sprzeciwu, na znak sprzeciwu tych dwóch milionów rzekomo nieważnych głosów. Nie ma zgody, aby głosy Polaków były marnowane. Nie ma zgody na buszowanie zielonych ludzików w tysiącach obwodowych komisji wyborczych.
Głosy Polaków znajdowane są w śmietnikach, na wysypiskach śmieci. Idziemy w marszu protestu, idziemy w marszu, który ma być sygnałem dla wszystkich w tym kraju, dla tych, aby się obudzili, aby nie pozwolili tej władzy, która w nazwie jest jest obywatelska, na szarganie praw obywatelskich.
Nie fałszerzą! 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 Nie fałszerzą!
Dobra, teraz to.
To jest reportera.
Ja nie, nie, nie jestem.
Kamera i popatrz, na żywo. Kamera i dźwięk wystarczą.
Nie mogę pogadać.
Nie, nie, nie. Prosimy.
Się cieszę, że wpuścili swojego człowieka z kamerą. A takie prawo, no, nie przecież zaraz. Niech Komorowski się pali ze wstydu.